Cześć wszystkim. W końcu czas zacząć coś nagrywać. Zbliża się wiosna, więc motywacja też jakaś przychodzi. Może zaczniemy od tego, co się dzieje. Tylko cofniemy troszkę autkiem. Nie wiem, czy wiecie, co to jest za auto, bo chyba jeszcze o nim też nic nie nagrałem, ale już wam mówię. To jest autko moje i szwagra. Robocze. Ze wszystkimi narzędziami z tyłu. Także autko gotowe pod biznes, który mamy zacząć robić niebawem. A czy się uda? A czy się uda, to się okaże. Bo plan jest taki, żeby robić płytki. Kłaść płytki w kuchniach, łazienkach, na tarasach. Także van został zakupiony już w tamtym roku, bodajże w czerwcu czy w lipcu. I od tamtej pory stoi, bo nie mamy jakoś weny, żeby to ruszyć. Jeździmy, parę wycen daliśmy, ale nic jeszcze nie wpadło takiego, więc czekamy nadal. Z BM-ką, M-ką zakupiłem koła osiemnastki, bo na tych dziewiętnastkach trochę trzepało. Fajnie wyglądało, ale trzepało trochę. No i się okazało, że jedno z tylnych kół z tych osiemnastek ma ten środkowy rant wyżłobiony i jak założyłem, to był luz. No a tak być nie może, więc odesłałem gościowi i przysłał mi następne, bo miał 6 kół i całe szczęście, że to było tylne, bo miał zapasowe. Za te koła zapłaciłem, ile zapłaciłem? 300, chyba 85 funtów za 4 koła. Niestety dwie przednie opony, powietrze z nich schodzi. Z tyłu dwie są jak nowe, więc jest ok. Także tak to wygląda co do BMW. I zamiast BMW kupiłem teraz jeszcze małego kurdupla. Zobaczcie tutaj to zdjęcie. Jest to Volkswagen Fox 1.2 pojemności. Na te czasy akurat trafiłem, wam powiem, bo paliwo za niedługo może i kosztować 2 funty. U nas już jest diesel po funt 94, a funt 84 petrol. Więc jestem zadowolony z zakupu. MK trochę odpocznie, bo tu trzeba parę rzeczy też porobić, więc nie chcę jeździć nią na chama, a nie mam czasu też się nią zająć, więc Poczekam chwilę, jak znajdę czas, to wtedy się nią zajmę, bo jest dach do wymiany, który znajduje się w szedzie czarny, bo tam, jak widzieliście, mokra podłoga była z tyłu i to było właśnie powodem ten szmaciany dach, tam uszczelka pękła. Więc tak to wygląda. Szóstka, lata, wszystko ok. Od tej pory, co wymieniliśmy ten manifold, nie ma żadnych problemów. Myślałem, że ze spalaniem jest problem, ale nie ma, bo jeżdżę do pracy tak jak kiedyś jeździłem. Robię te 50 mil dziennie, to i z powrotem 60 praktycznie. I spalanie mam cały czas na granicach 8,2, 8,3 litra. Tak jak przy zakupie auta było. Więc spoko, wszystko jest dobrze. No i zobaczymy, co dalej. Trzeba serwisy porobić teraz. Także zaczynamy zabawę na nowo, idzie wiosna.